Dobrze, więc mniej więcej poznaliśmy troszeczkę, co to jest wektor w przestrzeni dwuwymiarowej. W zasadzie powiedzieliśmy, że na przykład taki wektor, załóżmy, weźmiemy sobie taki wektor jest równy temu wektorowi, bo są równoległe, równoległe do siebie i mają ten sam zwrot. Postarałem się uzasadnić, dlaczego tak jest. No ale w matematyce nie zajmujemy się rysowaniem wektorów. Prawda? One faktycznie, taki rysunek dużo nam może pomóc, żeby zrozumieć intuicyjnie, czym taki wektor jest. No ale nie jest faktycznie praktyczny, gdy chcielibyśmy na przykład mm, obliczyć to. Więc jak go przedstawić w sposób bardziej algebraiczny? No, możemy tutaj mówić, że mamy do czynienia z parą liczb. Ten tutaj wektor to jest raz, dwa, prawda? Musimy iść e, dwa kroki w prawo, o dwie jednostki w prawo musimy się przesunąć wzdłuż osi, tą oś nazywamy O X, i musimy y, później dodać do tego wektora, tutaj wektora zero, dwa, prawda? Musimy dodać wektor y, ten, prawda? Musimy iść o dwie jednostki do góry. Także możemy mówić, że reprezentacją algebraiczną tego wektora jest para liczb. W algebrze liniowej zapisujemy w postaci pionowej. Jest to para liczb dwa, dwa. Teraz gdy do tego wektora dwa, dwa chcemy na przykład dodać wektor, no weźmy na przykład sobie jakiś wektor y, współrzędnych dwa, trzy. dwa, albo dwa, cztery, a trzy, jakiś inny zupełnie. trzy i minus dwa, ten tutaj wektor. Także, jak już wspomniałem, dajemy tak jak w przypadku przestrzeni jednowymiarowej. Dostawiamy e, początek jednego wektora do końca drugiego wektora, prawda? Tutaj mamy trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, tutaj, o. I uzyskujemy wynik. Wynikiem jest, może go na czerwono zaznaczymy. No, widzimy, że tu będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest pięć. Tak. E, także wektor o współrzędnych e, pięć, zero. Pierwszy, pierwsza to będzie wzdłuż osi O X, to jest pięć. Pierwsza współrzędna, a druga współrzędna Y jest zero. Jest wynikiem dodawania tych dwóch wektorów dwa, dwa plus wektor, zmienię kolor, plus wektor, to był wektor D trzy wzdłuż osi O X i minus dwa wzdłuż osi, wzdłuż osi O Y. No zwróćmy uwagę, co się tu dzieje. Hmm. Dodaję do siebie pierwszą współrzędną pierwszego wektora do pierwszej współrzędnej drugiego wektora. Proszę, proszę to, to zauważyć na, na, na tym rysunku, prawda? Jak to wygląda. Zastanowić się nad tym, że faktycznie, faktycznie tak jest. I biorę drugą współrzędną pierwszego wektora i dodaję do niego drugą, drugą współrzędną drugiego wektora. Uzyskuję wynik.
No, jaka, jako praca domowa można graficznie właśnie przedstawić, graficznie przedstawić następujące, następującą sumę. Graficznie i w sposób algebraiczny. Porównać ze sobą te dwa wyniki. Że to może być zadanie numer jeden, zadanie numer dwa. No tutaj z tej strony teraz zapiszę. Może wytrę, wytrę to wszystko i piszę następne zadanie numer trzy. Także proszę najpierw przepisać sobie, zatrzymać może film, przepisać. Następne zadanie, zadanie numer cztery to nie trzy to będzie, weźmy trzy i cztery plus minus cztery, trzy, ile to się równa? Weźmy sobie na przykład, jeżeli weźmiemy to plus to, czy to będzie to samo, co, także jeżeli to będzie podobne minus cztery, trzy plus wektor trzy, cztery. Proszę zauważyć, że suma dwóch wektorów na podstawie tego przykładu i, i w ogóle, że suma dwóch wektorów A, wektor A plus B to jest to samo co B plus A. Jest to dosyć trywialne, ale warto się nad tym zastanowić.